Kochani, witamy Was jak zwykle z wyspy khmerskiej, azjatyckiej, gdzieś zagubionej na Pacyfiku. A ze mną tym razem jest nasza Alanka, Alanka z qLogos, która tutaj nawet w kwiecie lotosu, tutaj nie widzicie, ale w kwiecie lotosu sobie siedzi. Słuchajcie, jak zobaczyłem, jak wylądowała Alanka tutaj razem z grupą, to miała jakieś takie warkoczyki, jakieś tasiemki przypięte. Ja sobie pomyślałem, no nie no, po prostu przyleciała Indianka.
Tak.
Albo dziewczyna, która bywała bardzo często w Indiach, czy gdzieś w tych stronach. A jak to jest naprawdę? Czy jesteś pierwszy raz w Azji, w Kambodży, czy bywałaś w takich miejscach? No teraz jest okazja, żebyś nam zdradziła tę tajemnicę.
No, jestem pierwszy raz. W zeszłym roku byłam w Maroku, ale w Kambodży jestem pierwszy raz.
A, okej.
Miałam na sobie, jak przyleciałam, kolczyki z łapaczy z piór zrobionych, które robię sama.
Super.
I tak się złożyło, że wczoraj jak byłam...
Ale gdzieś w takich serwisach sprzedajesz to, czy tego dla siebie to robisz?
Jeszcze nie.
Jeszcze nie. Mhm.
Na razie po prostu tworzę, kreuję.
Bo to są fajne, artystyczne rzeczy, które robisz.
Tak, tworzę.
Super.
I taka ciekawostka, że wczoraj jak trafiłam z Kasią do Zatoki Delfinów,
A nie, to muszę powiedzieć, poczekajcie, poczekaj. Alanka razem z Katarzyną jeszcze, nic nam nie mówiąc w ogóle, wyruszyły samotnie w podróż po tutaj dżungli na wysepce, pomaszerowały na drugi kraniec wyspy, nic nie mówiąc nam, tylko nagle zaczęły zdjęcia przysyłać. Także no bardzo odważne, pewne siebie, zdecydowane dziewczyny. Ale podejrzewam, że to dzięki tobie, że ty zachęciłaś, zmotywowałaś dziewczyny. <laughs> To przyznaj się do takiej podróży.
to znaczy razem z Kasią od samego początku jakoś się zarezonowało między nami i ona jest, bardzo dobrze umie się porozumiewać po angielsku, ja niestety na razie nie, więc ona jest tak jakby moimi ustami i mamy podobne po prostu i podobne wibracje, no po prostu rezonuje między nami.
A, okej. Okej. Super. Super. Chciałem wam jeszcze jedną rzecz zdradzić. Dzięki Alance, tu obecnej, on bardzo mi pomaga w tym, żeby wreszcie naszych własnych ludzi nauczyć, słuchajcie, przede wszystkim jednego. Czego mianowicie? Że właśnie.
Bycia tu i teraz, nie wracania do przeszłości.
Cholera, ludzie, nie wiecie, jak to jest cholernie trudne.
Tak.
Jak to jest cholernie trudne dla Polaków, obojętnie czy z Polski, czy skądkolwiek. Ciągle wspominanie przeszłości.
Ciągle wałkowanie tego, co się zrobiło źle, co się zrobiło dobrze, kto skrzywdził kogo. Jak zobacz, jak trudno jest ludziom z tym zerwać, jak trudno jest zostawić to za sobą i powiedzieć koniec, jestem tu i teraz, zaczynam nowe życie.
Dokładnie. Tak, tak, bardzo.
To ja ci nie odpuszczę teraz. To ty musisz teraz zdradzić wszystkim, którzy nas oglądają, jak to zrobić w praktyce. Bo wiesz, wygodnie się o tym gada teoretycznie, ale jak to zrobić w praktyce? A ja nie przypominam sobie, słuchajcie, ani jednego momentu, żeby Alanka narzekała na cokolwiek, na kogokolwiek, żeby wspominała przeszłość. W ogóle tego nie ma. Jak ty to robisz, powiedz, zdradź wszystkim.
Po prostu skupiam się na oddechu. Wystarczy wziąć świadomy oddech, wdech i świadomy wydech. I automatycznie, skupiając się na tym wdechu i wydechu, jesteś tu i teraz.
Właśnie, ale słuchajcie, to się wydaje banalne, co mówi Alanka, ale to powtarzają najwięksi jogini, czy też mnisi tego świata, że właściwie od oddechu się wszystko zaczyna.
Odpada od ciebie wszystko.
I tak jak powiedziałaś, świadomego właśnie.
Tak, od uważnego, tak. Świadomego, uważnego, żeby po prostu poczuć, właśnie przyłożyć sobie nawet ręce na brzuch i poczuć, jak te ręce się unoszą wraz z wydechem, jak napełnia się przepona i potem wydech.
Ja bym... Tak, tak, tak.
I wyobrażać sobie, że z tym wydechem puszczasz wszystko to, co ci nie służy.
Ale wiesz co? Super. Wiesz co, ja jeszcze bym dodał jeden element, który też jest chyba trudny trochę. Mianowicie, żeby się nie hamować, żeby zacząć odczuwać przyjemność w samym fakcie oddychania.
Ale oczywiście nie.
Zobacz, jak mało osób to potrafi.
Większość ludzi płytko oddycha. Szybko, płytko. W ogóle nie czują swojego ciała.
Właśnie, właśnie. Taki automatyzm się pojawia, z którego nie zdajemy sobie sprawy.
Tak. Tak, tak, tak.
No i jeszcze z jednej rzeczy, którą myślę też potrafisz docenić, jak mało kto z naszej grupy. Mianowicie to, że można i że jest fantastycznie być wdzięcznym za proste rzeczy, prawda?
Dokładnie.
Że, słuchajcie, że można być wdzięcznym za wodę w kranie, za to, że słońce rozświetla przestrzeń, za ciepło oceanu, za tysiące rzeczy, które nam w ogóle na co dzień w Europie na przykład nie przychodzą do głowy kompletnie, prawda?
Tak, tak, tak. Dokładnie, dokładnie. I tego właśnie doświadczyłam wczoraj z Kasią, jak po południu dotarłyśmy do Zatoki Delfinów i okazało się, że nie wrócimy już za dnia z powrotem, bo to przynajmniej 2 godziny, a tu o 18 już jest ciemno.
Super. Super.
I razem z Kasią postanowiliśmy zanocować w najbliższym resorcie. A to okazało się, że to był resort rodzinny I jak weszłyśmy do tej restauracji, podeszła do mnie taka kobieta, widać matka rodu, tak ją po prostu odebrałam.
O. Aha, aha. No ze starszyzny, tak mogło być, tak mogło być, tak.
Tak, taka ze starszyzny. Ukłoniła się nam i dotkła moich kolczyków i powiedziała, jakie piękne.
Tak. A, no proszę. Super.
I ja po prostu wtedy poczułam, że one już należą do niej. Że ja z tej wdzięczności, bo ona potem zgodziła się nas przenocować i ja dzisiaj na śniadaniu po prostu zdjęłam te kolczyki i ofiarowałam jako dar, że ona nas przenocowała i ona po prostu nie umiała uwierzyć.
Super. Super. A. Oj, super, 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 super. Ale powiem wam, że brzmiało to trochę dramatycznie, bo dziewczyny nie pisały nic o tym, że ktoś je ugościł, tylko wysłały taką wiadomość na grupie naszej, no, że nie wracają na noc.
Tak, tak, tak.
I to wyglądało trochę tak, jakby dziewczyny zdecydowały zanocować w dżungli po prostu, gdzieś w środku wyspy. Także się trochę martwiliśmy, ale potem jak przysłałyście zdjęcia już takie bardziej cywilizowane, no to już było trochę lepiej.
Dokładnie. Już tego resortu. Tak, bo chciałyśmy łódkę wynająć, żeby nas przywiozła tutaj z powrotem, ale niestety ten rybak powiedział, że jest za wysoka fala.
Tak, super. Tak, za bardzo wzburzone morze.
Tak, i nikt nie popłynie, że ja mówię, no to w takim razie zostajemy na noc właśnie tam w tym resorcie Delfina. I
Super. No, ja powiem tylko tyle na koniec, że Alanko, mam nadzieję, że będziesz cały czas wracać do Kambodży, że to jest pierwsza wizyta, ale że będzie jej bardzo, bardzo wiele teraz w najbliższym roku, w najbliższym czasie.
tak, tak, poczułam dokładnie. No na pewno, na pewno.
Bardzo Ci dziękuję.
Bo czuć tą wolność, tą swobodę, tą lekkość, tą wdzięczność za każdą chwilę u Khmerów.
No właśnie, właśnie, właśnie.
Także jestem po prostu zauroczona całą otoczką tutaj, całą Kambodżą.
Super. Super, bardzo Ci dziękuję, droga Alanko, i życzymy Wam wspaniałego, cudownego dnia. Trzymajcie się.